Niespodziewanie na tym kanale nadal, ponieważ kiedy spróbowałam zrobić live'a na nowym kanale, okazało się, że opcja live jest dostępna dopiero od 50 subskrybentów, więc dopóki ich tylu nie nazbieram, to nadal musimy spotykać się tutaj. Myślę, że to jest kwestia, ja wiem, no tygodnia może jednego maila do bazy mailingowej. Zobaczymy. Możliwe, że porobię jakieś shorty, jakieś rolki, jakieś krótkie filmiki tam, żeby po prostu tych subskrybentów nazbierać. Ja się pytam Martyna, jakim cudem ty tutaj jesteś? Skąd ty wiedziałaś, żeby przyjść tutaj, a nie tam? To mnie zastanawia. Moje anioły. Więc tak, dopóki tam nie ma 50 subskrybentów, to tutaj się będziemy musieli spotykać. Myślę, że przez ten tydzień. Ale będę Wam dawać znać, kiedy zrobimy ten wielki przeskok. A dla Was dzisiaj ja mam opowiastkę, anegdotę z książki, którą czytam obecnie, Anthony'ego de Mello. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dobra, ja rozumiem, że Wam wyskakuje po prostu powiadomienie, kiedy ja jestem live, albo na tym kanale, albo na tym kanale i Wam nie robi żadnej różnicy, na którym kanale. Więc tam troszkę mnie czeka pracy, żeby go uruchomić. Wiecie, to nie jest takie hop siup się okazuje. No dobrze. Dzisiaj będzie takie trochę rozgrzebanie, tego się spodziewam. Martynka, dzień dobry. W Szkocji lekki wiaterek, 8 stopni pochmurno. Dzień dobry, Michał. Dawaj znać, co tam u Ciebie, jak Ty się miewasz. I już jesteś na spacerku, Boże, jak cudownie. Ja to w ogóle męczę kawę gdzieś w locie. Taki dzień. Poniedziałek. <laughs> Cześć Andrzej, witam Cię. Andrzej, czy Ty się zasubskrybowałeś na nowym kanale, czy nie? Dobra, słuchajcie, to Wy się witajcie powoli. Wiem, że będziemy się tak zbierać dzisiaj troszkę tutaj, troszkę tutaj. Tam Wam wrzuciłam roleczkę, także możecie ją tam, nie wiem co, ją polajkować albo coś. Reading pogodny, ale mroźny -3. A u nas na plusie jest, uwaga, 3,5, ale Was informuję, że my końcem tygodnia będziemy mieć już 19 stopni. <laughs> Możecie zazdraszczać. No dobra. Słuchajcie, przywitujcie się tutaj, a ja Wam opowiem historię. I tak się postaram Wam zrobić poranną motywację w kilkanaście sekund, więc oto nadchodzi. Historia z książki Anthony'ego de Mello, Śpiew ptaka.
Idę w sumie ostatnio, patrzę, a nad brzegiem rzeki siedzi małpa i wyławia z rzeki ryby, układając je starannie na znajdującym się nad małpą drzewem. Pytam, małpa, co ty wyprawiasz? A ona mówi, no ratuję te ryby, żeby się nie potopiły. O czym jest ta bajka? Myślę, że każdy z nas potrzebuje sobie odpowiedzieć na to pytanie. Dla mnie w dużej mierze odnajduję się w tym bardzo mocno, w losie tych ryb, które ludzie próbują ratować, żeby było po ich niemu, ponieważ często wydaje nam się, że nasza wersja dobrego życia, że nasza wersja szczęśliwości, że nasza wersja moralności, porządności, że to jest właśnie ta nasza, że nasze postrzeganie świata jest tym jedynym, słusznym i prawdziwym. I problemy zaczynają się, kiedy numer jeden, nie jesteśmy otwarci na drugiego człowieka i nie jesteśmy otwarci na to, że możemy się czegokolwiek jeszcze gdzieś tam nauczyć, a po drugie, kiedy próbujemy narzucić ten nasz obraz tego świata, który my uważamy za odpowiedni, na innych. W dużej mierze zdarza się to często na tle religijnym, przekonaniowym, jak się dzieci wychowuje, <laughs> jak się żyje, jak się postępuje, a czemu ty sobie nie zrobisz tego, a czemu ty sobie nie zrobisz tamtego. Boże, Boże, przecież mogłabyś sobie zrobić to, przecież mogłabyś sobie zrobić tamto. Niestety w takich doradztwach najbardziej kierujemy się naszym własnym obrazem świata oraz naszymi doświadczeniami, naszą wiedzą nam przekazaną, ale też naszymi własnymi potrzebami, nie zastanawiając się nad potrzebami tej drugiej osoby, którą rzekomo próbujemy wyratować od pewnej śmierci, utopienia się w wodzie. To, co dla ciebie jest trudne, niemiłe, niewyobrażalne, dla kogoś może być, no właśnie, ktoś się może w tym czuć jak ryba w wodzie. I myślę, że można byłoby naprawdę skrócić ten wykład do takiego przesłania, zanim zaczniesz doradzać drugiej osobie, pochodź trochę w jej butach. Zanim zaczniemy ratować ludzi, zastanówmy się nad potrzebami tego człowieka, nad zasobami tego człowieka, nad trudnościami, z którymi on się zmaga.
Chyba nie ma takiej jednej recepty na szczęście, na powodzenie, na sukces, która by się sprawdziła w każdym przypadku. I mówię to też, bo słyszę od Was często, że no, nawet w odniesieniu do nauki języka angielskiego. Absolutnie próbowałam już wszystkiego. Próbowałam tych... Ktoś mówił, że absolutnie jedyną najlepszą metodą jest na przykład nauka przez rozmowę z native speakerem. Próbowałam, nic mi to nie dało, chyba ze mną coś nie tak. Zanim się szarpniesz, porwiesz na takie stwierdzenie, że chyba ze mną coś nie tak, to może warto po prostu podejść do siebie z taką życzliwością i tak sobie pomyśleć, że może nie to, że ze mną jest coś nie tak, że mi ten angielski nie wchodzi, tylko być może ta metoda nie była dostosowana do moich zasobów, do mojej obecnej sytuacji, do mojego doświadczenia. A wiecie, że z tym was zostawię. Naprawdę. Zanim zaczniesz porównywać się do drugiego człowieka, bo coś dla kogoś się sprawdza, bo małpa najlepsza, najszczęśliwsza na drzewie, to nie znaczy, że ty jako ryba też na drzewie najszczęśliwszy będziesz. Podchodźmy do siebie z taką życzliwością i starajmy się, ja też przede wszystkim ze mną na czele, to dla mnie jest porada, starajmy siebie przyjmować z tymi zasobami, które mamy i z tymi trudnościami, <laughs> które mamy. I tak można dostosować, słuchajcie, gdzieś świat przynajmniej częściowo do siebie, przynajmniej część tego świata, żeby się w nim odnaleźć i czuć się w swojej własnej skórze i w własnych okolicznościach i we własnym życiu, jak taka ryba w wodzie. Ale to będziemy tylko i wyłącznie w stanie zrobić, jeżeli no właśnie, będziemy mieć świadomość swoich mocnych stron, swoich trudności i jeżeli będziemy mieć otwartość na takie eksperymentowanie, takiego szukanie siebie, nie? Tego, co sprawdza się dla mnie. Okej, dla ciebie to może być dobre, ale pytanie, czy u mnie się to sprawdzi. I miejmy odwagę, żeby zadawać te pytania i zamiast po prostu iść po łatwe odpowiedzi, nie? Tak byłoby nam wygodniej. No ale czy to będzie dla nas dobre? Oto pytanie. Moje anioły, słuchajcie mnie. Na nowy kanał będę wrzucać jakieś roleczki, będę wycinać z tych porannych motywacji, tam wrzucać, jak się tam nazbiera, no to wtedy będziemy się widzieć tam.
Dzięki Ci, Michał, super przekaz, aby sobie podumać, nie? No właśnie. Wyściskuję Was bardzo serdecznie. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile potrafisz przyjąć siebie i upewnić się, że to Ty dostosowujesz swoje, że tak powiem, okoliczności do swoich słabych stron, mocnych stron, a nie na odwrót, że to okoliczności i wszyscy inni próbują dopasować ciebie do tego, co jest standardowo uważane przez kogoś jako odpowiednie, zdrowe i dobre. To, że coś jest dobre dla kogoś, nie znaczy, że to będzie dobre dla ciebie. Nie bądź taką małpą. Ani dla siebie, ani dla innych. Moje miśki. Wrzucę linka. Teraz go nie mogę wrzucić, bo jestem na live'ie, ale tak się postaram. Maila w ogóle wysłać może do wszystkich z linkiem do nowego kanału. Już będzie 50 osób na pewno. Moje anioły, cudownego poraneczka, cudownego dnia i cudownego życia. Do zobaczenia jutro, najprawdopodobniej właśnie w tym miejscu. O tej samej porze. Buziaki, pa pa.